Damian Mondrzejewski, Drwale. Damian, gratulacje, bo no chyba można, znaczy wiadomo było, że jesteście wymagającym rywalem, ale mimo wszystko chyba to zwycięstwo no zaskakujące nad Rakietą.
Witam bardzo.
Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Na pewno cieszy zwycięstwo z liderem na pewno grupy. Tak można powiedzieć, że wygrana za 6 punktów. Cieszy tym bardziej, że jesteśmy jedyną drużyną, która tego dokonała, tak? Po prostu postanowiliśmy się spiąć na tą drużynę, no i się udało.
Mhm. 14 kolejek trzeba było czekać, aż się znajdzie mocny na Rakietę. Co w takim razie dzisiaj zdecydowało o tym, że potrafiliście znaleźć na nią sposób?
Oglądaliśmy wcześniejsze mecze Rakiety, wyciągnęliśmy wnioski, cofnęliśmy się bardzo do tyłu i graliśmy z kontry. I to poskutkowało.
Mhm. Mhm. To wasze zwycięstwo jest bardzo ważne, bo po pierwsze przedłuża jeszcze walkę o mistrzostwo, bo teraz Rakieta będzie musiała za tydzień zdobyć co najmniej punkt z Pieguskami, a po drugie, no wam praktycznie zapewnia już brązowe medale, no bo tak chyba za tydzień ciężko sobie wyobrazić, żebyście mogli stracić punkty z Wejną. Chyba trzeba przyznać, że w waszym wykonaniu jest to zatem udany sezon.
Tak, jak najbardziej. Wystartowaliśmy nową drużyną. Trzecie miejsce bardzo będzie cieszyło w pierwszym sezonie. Na pewno chłopacy też się podbudowali tym.
Mhm.
No i daliśmy szansę Vita Sportowi, żeby jeszcze odebrał tą koronę.
Aha. Na koniec do ciebie takie prywatne pytanie, bo no jakby to zwycięstwo może smakować podwójnie, bo w zeszłym sezonie grałeś w Rakiecie, teraz ogrywasz swoich byłych kolegów. Co się stało, że już nie grasz w barwach byłej drużyny? Nie miałeś ambicji na grę w lidze A?
No miałem ambicje, lecz można powiedzieć, że drużyna Rakiety jakby powstała od nowa. Niektórzy zrezygnowali, niektórzy musieli odejść z różnych przyczyn. No i chciałem coś udowodnić, zwłaszcza niektórym zawodnikom z Rakiety.
Mhm. Okay. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w takim razie na odebraniu medali.
Dziękuję bardzo.